Witam was w nowym miesiącu. Dzisiaj nagramy oczywiście ocenianie składów dwa, bo tak. No to tak, kolejna osoba. K C Rocze. D. Oczywiście Bailey jest dobry, L W jest git, S T weź tego Mbappé szczerze lub kogoś innego. Ferran Torres nie, to też do zmiany. Ender powinien być. Beckham ok. Bruno też. Keita, no już nie na te czasy. Robertson jest git, ale weź tego Toty, jak już go chcesz, albo najlepiej to jak on się nazywał? Mm. Davisa. Blanc jest git. Cody do wymiany, bo jest bardzo wolny. Najlepiej taki Van Dijk by się przydał. R B nie do zmiany i Ederson. Więc jest git skład. Takie no osiem na dziesięć. No trochę też do zmiany. Juventus. Czy to będzie skład z Juventusu? Zaraz się dowiemy. Jednak nie. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt. No więc nie będę to jakoś wysoko oceniał. Bo coś nowy. No to tak. No L B, no to tragedia. C B tragedia. C B tragedia. R B ok. Sam tragedia. No nie chcę cię oceniać, bo to jest słaby skład. No to jest taki skład szybko robiony w kilka dni, więc nie wiem. Dałbym ci jak na ten czas może grania to takie cztery. To jest bardzo słaby skład.
Jamendo dot com.
No to tak, kolejna osoba to oczywiście muszę wejść.
Jamendo dot com.
Maka pakania. Oto ten, który gra Pay to Win.
Jamendo dot com.
Gdzie on jest? Oczywiście zapraszam do Borusmanii. Potrzebujemy kilku osób sto plus.
Jamendo dot com.
Y, y. No to tak, Maxa miałem ocenić.
Oczywiście wbijajcie do niego na kanał. To on ma kanał Nerkos. Więc zapraszam. Tyson. Tyson jest bardzo dobry.
Jamendo dot com.
Szczerze go też polecam, ale już nie ten. Już on nie jest taki bardzo dobry, bym polecił ci Baileya. Ederson do wymiany, Danilo też, Koulibaly też, Cody i Arnold.
Jamendo dot com.
Mahrez tak samo, on nie daje w ogóle rady. Jest wolny i ma bardzo słabe strzały i statystyki na sobie zobacz.
Jamendo dot com.
Kane też do wymiany, jest taki wolny. Lewin jest jeszcze ok. Ja bym ci polecił cztery pięć jeden, bo byś musiał mieć jedynie jednego.
Jamendo dot com.
I Tysona byś położył na L M, więc by było git. Takie, no takie siedem, takie sześć i pół na dziesięć.
Jamendo dot com.
Teraz idziemy tego, który gra pay to win, więc zawsze pay to win będzie gorzej oceniane u mnie, bo no, to jest już pay to win. Wydajesz hajs na po prostu bezsensowną grę, która jest za darmo.
Jamendo dot com.
Nie wiem, ile on już na to wydał, ale jakbym tak sobie policzył, dwieście pięćdziesiąt, pięćset, u.
Jamendo dot com.
No dajmy, że no siedemset złotych na pewno na to wydałeś, bo Ronaldo byś e, free to play tak szybko byś nie zrobił.
Jamendo dot com.
Jedynie gemy byś musiał masę kupić. Alaba jest ok, no. I jak na pay to win, zawsze będę niżej oceniał pay to win. No ale jest ok.
Jamendo dot com.
No skład jest kozacki, ale jak chodzi na pay to win, to taki średniawy. No bym ci ocenił takie siedem na dziesięć, bo to jest już pay to win, więc tak średnio bym powiedział.
Jamendo dot com.
Widzimy tutaj statystyki. I też jakby co, to graj y, Liga versus Liga, bo tak średnio to u ciebie widać.
Jamendo dot com.
Już dużo nie grałeś, czekaj, zobaczymy, ile ty grałeś.
Jamendo dot com.
No, ani razu nie zagrałeś jeszcze, już jeszcze raz nie zagrasz, to będzie banik, więc no nie polecam. No to tak, kolejną osobą miał być...
Jamendo dot com.
No żartuję, to będzie mój składzik, oczywiście słaby jest. Kupiłem dzisiaj Gomeza za cztery i pół miliona.
Jamendo dot com.
No taki jest dobry, ale też nie jest jakiś najlepszy. Za niego jeszcze będzie tragiczny piłkarz, nie no żartuję.
Jamendo dot com.
Będzie Kevin De Bruyne. Za Lewina niedługo będzie ym, Mbappé.
Jamendo dot com.
Saperina będzie Mike Davis. No i oczywiście Arnold. Nie wiem, czy chyba jeszcze zdążę zrobić free to playa na, na Davisa, ale raczej nie.
Jamendo dot com.
Jak jeśli nie, to i tak go kupię za, za dwa miliony, więc bardzo tanio. Tutaj już jestem też trochę, nie jestem jakoś daleko, ale nie miałem żadnych gemów na wydawanie, na wydanie.
Jamendo dot com.
Teraz pójdę w to. I potem tak, i idę po Neymara, Neymara oczywiście od razu sprzedaję.
Jamendo dot com.
Idę dalej, dalej i dalej. I już będę na tym końcu. Więc szczerze,
Jamendo dot com.
Messiego się nie opłaca, jedynie Neymara, bo tyle samo dostajecie tokenów. Ale tak samo wydać.
Jamendo dot com.
Nie wiem, czy brać tego Ronaldo, ale on jest trochę za wolny i taki średni jest ten boost. Ja chyba wezmę Mbappé, bo on jest kozakiem. Ten pace, och, ale robi robotę.
Jamendo dot com.
No po prostu statystyki są bardzo dobre. I też będzie pasował do Kevina i do Gomeza. Będzie zgranie.
Jamendo dot com.
Zgranie będzie sto czterdzieści. Mam nadzieję. Po prostu taki... Nie mam jakiegoś dobrego teraz składu, ale dużo kart no, sprzedawałem, więc nie wiem, zobaczę na rynek.
Jamendo dot com.
I go teraz sprzedam. Jest takie najtańsze. Nie chce mi się to.
Jamendo dot com.
sześćdziesiąt pięć, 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 pięć. I go wystawiam, oby się sprzedał. Teraz po, powoli karty goldy też idą w górę.
Jamendo dot com.
Wczoraj było po tysiąc. Dzisiaj już jest zdecydowanie więcej. Czasem mniej, ale jest już ok.
Jamendo dot com.
Więc pójdę dalej. Dużo tego jest. On już tanieje.
Jamendo dot com.
tysiąc pięćset. Czy się nie opłaca? Bardzo się nie opłaca go sprzedawać.
Jamendo dot com.
Dobra. No jak dobra, tym akcentem, jak dobra. Zakończymy dzisiejszy odcinek. Pięciominutowy, no prawie sześć minut i tak no, trochę usunę.
Jamendo dot com.
Więc jest dzisiaj już dłuższy odcinek. Aż powiem jeszcze jak dłuższy, bo przedwczoraj był bardzo króciutki odcinek. I też dzięki za dwieście dwadzieścia subów. dwadzieścia subów w ciągu jednego dnia, więc jest rekord.
Jamendo dot com.
pięć K, jeszcze no słabiutko. Jeszcze troszeczkę i kończymy, żeby było te chociaż sześć minut. To są krótkie filmiki, to prawda, bardzo są krótkie.
Jamendo dot com.
Ale co ja poradzę, jeśli nie chce mi się tego tak długo nagrywać? Jeszcze do tego jest daily. Nie wiem, jak będzie pięćdziesiąt subów, to robię kolejne daily, siedem, siedmiodniowe. A jak już będziecie tak wbijać dwadzieścia subów dziennie, to będzie daily całe życie.
Jamendo dot com.
No żart. Nie będzie pomysłów. dwieście. W ogóle nic szczerze teraz nie drożeje, ale sobie bot nie chce kupować.
Jamendo dot com.
Nie dziwię, bot nie chce teraz kupować. O, już mamy siedem K. Więc jest taki stonks. C pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy drożeją.
Jamendo dot com.
Z tego co zauważyłem, że trochę ich skupiłem. Oczywiście nie będą jakoś drożeć okropnie, ale już jest taki... Kupiłem je za czterysta, pięćset i teraz już idą w górę po tysiąc, no i już jest git.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Niektóre też kosztują nawet dziesięć koła. Dzisiaj dużo sprzedałem kart. Ale też kupiłem tego Gomeza, bo on szedł w górę.
Jamendo dot com.
A żeby nie stracić końców, no to go kupiłem, żeby go już nie kupować za te pięć milionów.
Jamendo dot com.
Myślałem, że on stanieje, bo jak było początek e, pomocników, to on kosztował trzy miliony, więc było tanio. Ale niestety ja głupi nie pomyślałem, że podrożeje o jeden milion.
Jamendo dot com.
No to teraz mam nauczkę i go już kupiłem. A na początku jak on wyszedł, to był bardzo drogi.
Jamendo dot com.
Pierwsze, ta, ta pierwsza godzina było po pięć milionów. Potem trochę staniał do tych trzech milionów, bo obserwowałem rynek. I tak go kupiłem.
Jamendo dot com.
Więc szczerze go polecam. Możemy teraz zagrać jeden meczek nim. Head to head.
Jamendo dot com.
No nic, szczerze tutaj teraz nie ma jakiegoś, no po prostu, no, drogich kart.
Jamendo dot com.
Ale drożeją. Poprawa wczoraj był po trzy. O! Jest trzynaście koła. No i zawsze na plus jest już trzynaście ka.
Jamendo dot com.
O, i ktoś dzwonił. Pewnie zabluruje ten numer, bo po co? <laughs> Ma ktoś widzieć.
Jamendo dot com.
Tu już dłuższy filmik będzie, więc teraz już kończę sprawdzanie. I lecimy do head to head. Ciekawe, czy wygram, bo tak średnio widzę te wy-, o, pięćdziesiąt sześć już kończy, ale z tych, y, tych silverów też dzisiaj dużo zarobiłem. Nie mogę zagrać weekend. Mało grałem weekendu, bo szczerze mi się nie chce grać w weekend. Bo nagrody są tragiczne. Jakby te więcej tych y, rank upów było, skill boostów, to by się opłacało grać, ale dziesięć rank upów, no to jedynie po to, ale tak to i tak średnio. Oczywiście będzie ktoś lepszy ode mnie, bo teraz mam tragiczny skład. Jednak nie. Może będzie win, ale wątpię. I teraz, teraz będzie tragedia. O, i teraz mnie zgniótł. Muszę poprawić, yy, no jakby, jak to powiedzieć? No, jak to by powiedzieć tak dobrze, żeby nikogo nie wprowadzić w błąd. Muszę poprawić, no, zgranie, bo to zgranie jest tragiczne. sto trzynaście zgrania. Musi być to chociaż przynajmniej sto czterdzieści, bo nie dam rady z niektórymi osobami. Tego teraz nie grałem versus atak. Zrobiłem ogromną przebudowę składu. Znaczy chcę zrobić, bo będzie już lepszy skład, bo teraz mam sto siedem, a po przebudowie będzie sto dwanaście, sto trzynaście, więc będzie git. sto siedem overalla na ten moment, no to średnio. Oczywiście gram free to play. Ani złotówki nie wydałem, więc tak. Nie rozumiem tego typa, bo on wydaje, nie wiem, dużo hajsu na po prostu na grę, która jest po prostu free to play. O to chodzi, żeby grać free to play, a nie jakiś pay to win. Bo wydajesz hajs, a i tak twój skład nie jest jakiś najlepszy. Ja gram free to play i mam od niego trochę lepszy coś. Ten Gomez taki średniawy jest. Nie miałem też dużo akcji, ale jest ok, można nim grać. Oczywiście przeciwnik musiał wyjść. jedenaście do zera. Kiedy zobaczysz taki słaby skład jak ja mam i musisz wyjść. Jeszcze ostatni meczyk i kończę, bo już to będzie bardzo długi film. To będzie po prostu rekord w moich najdłuższych filmach.
Ten Gomez no jest spoko, ale szału nie robi. O, i sto dziewięć i teraz nie zwiększę, bo ma większy chemistry. No i tak. Nie, może wygram, ale to bym musiał na farcie. Chcę przetestować tego Gomeza. Lewin. Ten Lewin jest po prostu, ma dobre główki, ale tak to już nie jest taka już dobra karta. Będę chciał Mbappé. Nie ma okazji, cały czas Gomez. Nie ma. Ale jest taki trochę szybciutki. O, i mamy nim okazję. Dobra. Ma dobre strzały. Ale trochę mu brakuje tego wykończenia tego. Po prostu ten finezyjny. Ja też dzisiaj nim grałem. Ale jest dobry. sześć minut. Gomez. Finezja. Właśnie mówiłem o tym, finezji mi brakuje. Ale Bailey kończy akcję. Dobra, Gomez. Teraz pokażę wam, jak finezyjny tak średnio. No, jest git. Nie narzekam, ale mogłoby być lepiej. Oczywiście Lewin, bramka główką. To jest karta. Nie wiem, szczerze, na tych graczy, których trafiam, to oni się coś średnio, bo ja mam mniej szans, a oni wygrywa. Szczerze, Under robi robotę. Bailey też ten duet na L W i L M, nie L M i R, R M, to jest po prostu chyba najlepszy duet, którym grałem. No i mamy, nie wiem, czy odebrać to, bo ja mam malutko tego Team of the Week. No i teraz otworzę najbardziej, yy, najlepszą paczkę. No i to są karty jeszcze ja. Możemy zobaczyć, ile to chodzi, bo to nie jest żadna ciekawa karta. Teraz to wezmę Team of the Week. No nic to nie kosztuje. Szczerze mogłem poczekać te kilka dni, żeby sprzedać z, no, tych nowych T O T, żeby oni byli drożsi. Ale niestety nie tym razem. Jak zawsze coś trzeba zepsuć. Habibi, dużo tego jest. Nie chcę mi się szczerze tego. O, ta lista się sprzeda. Zawsze sześćdziesiąt sześć tysięcy wpadnie.
Dziennikarz zarobię, bo to nie są jakieś grube te coinsy. Mam pytanie do tego, który gra pay to win. Czemu ty grasz pay to win? Dziękuję, do widzenia. Zapraszam do ligi i oczywiście zapraszam do Nerkosa na kanał, bo się rozwija byczek. Więc bardzo zapraszam. Serdecznie zapraszam. Aż się źle czuję, tak trochę taki cringe mnie przechodzi. Ale bardzo zapraszam do niego. Naprawdę. Kolejny C B. No i nała.